Witaj. Obejrzyj ten film, aby dowiedzieć się, jak w kilku prostych krokach wyczyścić filtr sitkowy w pralce Samsung. Filtr sitkowy powinno się czyścić co najmniej raz na rok lub gdy pralka wyświetli komunikat błędu E4. Jeśli filtr sitkowy jest zabrudzony, pralka nie ma prawidłowego doprowadzania wody, a co za tym idzie, pralka nie może prawidłowo działać, wyświetlając błąd. Filtr sitkowy znajduje się w tylnej części doprowadzającej wodę do pralki. Przed demontażem przewodu zakręć kran doprowadzający wodę do pralki. Przygotuj również ręcznik na wypadek wycieku resztek wody z pralki. Teraz odkręć powoli przewód doprowadzający wodę, zakrywając połączenie węża ręcznikiem, tak aby zapobiec wytryśnięciu wody z węża. Następnie z pomocą kombinerek wyciągnij filtr sitkowy z pralki i opłucz go pod czystą, bieżącą wodą. Kiedy jest już czysty, zamontuj go ponownie w pralce. Teraz możesz przykręcić przewód doprowadzający wodę do pralki. Upewnij się, że połączenia są szczelne i odkręć kran doprowadzający wodę do pralki. To wszystko. Pralka jest już gotowa do pracy. Dziękujemy i zapraszamy do oglądania pozostałych poradników.